No, tutaj to w ogóle, tutaj to w ogóle ja, znaczy,
Okej, no to było najbardziej hardkorowe zadanko. Tak. Ile tam jest odpowiedzi? Czemu tam jest odpowiedź A i odpowiedź B? O co tutaj chodzi?
nie, bo A jest prawidłowa, ja zaznaczam B, bo w mojej głowie to się zerowało, ta dawka leku się zerowała i ty bierzesz lek, bo jakby już nie masz tej dawki, musisz od nowa zacząć go brać, a tu jest półtrwanie, czyli to, co masz, schodzi do połowy i ty bierzesz znowu i podbijasz to i to ma sens.
No. Mhm. Dokładnie tak, dokładnie tak. To cieszę się, że to poszło, że już widzisz, że to ma jakiś sens.
Mhm.
Czyli jak bierzesz lek, to masz 100, tak? Potem spada przez ten okres trwania do połowy wartości, czyli do 50.
Mhm.
No i przyjmujesz znowu i znów masz 100 i spada o połowę. I przyjmujesz znowu i masz plus 100 od tego miejsca, tak? Tutaj zawsze ta odległość wynosi setkę, nie?
Mhm.
W ten sposób.
No, no ma sens.
Czyli widzimy, że to będzie na pewno odpowiedź A. Odpowiedź B jest bardzo podobna, ale tutaj jakby tak, tutaj się magicznie zeruje i znowu bierzesz. Czyli to byłaby prawda, gdyby no, jakoś magicznie się ten lek w tym miejscu zerował, natomiast tak nie jest.
Mhm.
To jest w ogóle bez sensu, to C. No i na D można się zastanawiać, tylko że widzimy, że to nie jest funkcja liniowa, tylko to jest jakaś tam funkcja z czymś w wykładniku potęgi, tak? Więc ona nie będzie na pewno tak spadać, wiesz, liniowo, czyli też mówimy, że D to nie jest odpowiedź, czyli naszą jedyną odpowiedzią tutaj słuszną jest odpowiedź A.
Mhm.
I za to można było punkta złapać w tym zadanku.
Mhm.